Rozdział czwarty. Wiem, że nasze działania mogą na to nie wskazywać, ale ludzie naprawdę chcą przetrwać. Dlatego tak wołamy o pomoc. Uważa się, że instynkt przetrwania to pierwotny instynkt naszego gatunku. Tak naprawdę, co innego stanowi wasz pierwotny instynkt. Gdybyście się nim kierowali, przetrwanie waszego gatunku nie stałoby pod znakiem zapytania. Byłoby zagwarantowane. Wiem. Pierwotnym instynktem ludzkości jest wyrażanie przez każdego człowieka jego prawdziwej tożsamości, czyli boskości. W kategoriach ludzkich przekłada się to na czystą miłość. Miłość nieobwarowaną warunkami i przejawiającą się bez względu na okoliczności. Ten podstawowy odruch sprawia, że gdy ludzie słyszą płaczące dziecko w płonącym budynku, to nie uciekają, tylko biegną je ratować. W podobnych sytuacjach, kiedy należy podjąć natychmiastową decyzję, która zapada na najwyższym duchowym szczeblu, ludzie na ogół nie obliczają swoich szans na przeżycie. Robią to, co wypływa z ich prawdziwej natury. W takich chwilach pojmujesz, że nijak nie możesz przestać istnieć. Twój duch, istota tego, kim jesteś, będzie żyć wiecznie i nie masz co do tego żadnych wątpliwości, bowiem nie o przetrwanie tu chodzi. Chodzi nie o to, czy, ale jak będziesz żył przez następne dwadzieścia lat lub przez następne dwadzieścia minut. Oczywiście nie da się zaprzeczyć, że możesz odczuwać silne pragnienie pozostania w swej obecnej fizycznej postaci dłużej niż następne dwadzieścia minut. Ale podstawowy odruch wyrażania boskości poprzez uosobienie tu i teraz bezwarunkowej miłości zwycięża i przeważa nad tym pragnieniem. Niestety, w zwyczajnych okolicznościach niewielu przedstawicieli twego gatunku doświadcza takiej jasności. W istocie są to pojedyncze przypadki.
Łatwo zagubić się w labiryncie życia. Tylko w kryzysowej sytuacji, kiedy waży się ich albo cudzy los, ludzie działają bez namysłu. Dosłownie, bo zdają się całkowicie na impuls płynący z duszy. Gdyby ludzie w każdej chwili zdawali się na impuls płynący z duszy, z dnia na dzień powstałoby niebo na ziemi. Wystarczyłoby po prostu postrzegać każdą minutę każdego dnia jako chwilę, w której płonie budynek. Moment, w którym łatwo i natychmiast nawiązujemy kontakt z anielską stroną naszej natury. Tak właśnie będą postępować ci, którzy samookreślili się jako jednostki z własnego wolnego wyboru wspomagające proces przebudzenia ludzkości. W każdym momencie będą zdawali się na impuls płynący z duszy i do tego samego będą zachęcali innych, starając się przy tym własnym przykładem pokazywać, jak to robić. Lecz nie zapominaj, że ludzkość to młody gatunek i niewielu spośród was rozumie, czemu służy wasz pobyt na ziemi, ani nie przyjmuje do wiadomości konsekwencji wiecznego istnienia w Bogu. Ludzie przedstawiają sobie wieczne życie, o ile w ogóle w nie wierzą, przeważnie w kategoriach wiecznej nagrody albo kary. Sprowadzają Boże Królestwo do poziomu merytokracji, ustroju opartego na zasługach. Zatem wyobrażają sobie świat nagrody albo kary, wcielając w fizycznym wymiarze istnienia ogląd najwyższej rzeczywistości zupełnie mijający się z prawdą. Tak, wiem. Rozmawialiśmy o tych błędnych koncepcjach w naszych wcześniejszych dialogach. Powróćmy jednak do stwierdzenia, które padło wcześniej, mianowicie, że większość z was pragnie, żeby ludzkość jako gatunek dalej istniała w swej obecnej fizycznej postaci.
Chcecie, żeby wasze dzieci i dzieci waszych dzieci korzystały z tych samych dobrodziejstw, jakie były waszym udziałem. Miały możliwość życia na tej wspaniałej planecie, w pięknym i jedynym w swym rodzaju środowisku naturalnym i wyrażania swej istoty w tej szczególnej postaci. Ale o ironio, chociaż powszechnie deklarujecie, że chcecie, żeby ludzkość istniała dalej i żyła w coraz większym dobrobycie, postępowanie wielu z was sprawia, że staje się to coraz trudniej osiągalne. Nie jest to postępowanie celowe. Przyjmijmy, że nie. I w tym tkwi szkopuł. Twój gatunek nie działa celowo. Jeśli chodzi o sposób życia na tej planecie każdego z was z osobna i jako wspólnoty. Mówicie jedno, a robicie drugie. I jest to najważniejsze wyzwanie, z którym musicie się zmierzyć, jeśli naprawdę chcecie wykorzystać tę idealną chwilę na skok ewolucyjny waszego gatunku, by dalej móc się cieszyć cudowną fizyczną egzystencją na Ziemi. W tej sprawie faktycznie należy coś zrobić, ponieważ ta fizyczna egzystencja bynajmniej nie jest cudowna dla wielu przedstawicieli naszego gatunku. Rozwiązania, które wprowadziliśmy, żeby wszystkim zapewnić lepsze warunki życia na tej planecie, na ogół nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Ustroje polityczne na przykład wywołują ciągłe spory i zamęt. Prawa ekonomii wpędzają niektórych w coraz większe ubóstwo i pogłębiają przepaść między bogatymi i biednymi. Służba zdrowia nie potrafi zapewnić równego dla wszystkich dostępu do nowoczesnych leków i usług medycznych. Porządek społeczny odpowiedzialny jest za rozdźwięk i podział, nie mówiąc o powszechnej niesprawiedliwości. A co gorsza, różne formy duchowości zrodziły u, u ludzi w wielu miejscach na świecie i pod wieloma postaciami zapiekłe przekonanie o własnej słuszności, wstrząsającą nietolerancję, zaraźliwą zawiść, głęboko zakorzenioną nienawiść i usprawiedliwioną w mniemaniu sprawców przemoc.
Czy teraz rozumiesz, co miałem na myśli, mówiąc, że już się obudziłeś? Dostrzegasz sytuację z całą jasnością. Zdarzają się oczywiście wyjątki, ale na każdym kroku natknąć się można na dowody, że twoja ogólna ocena jest trafna.